Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Martinez. Bruno Fernandes. Ładne minięcie, może być groźnie. Wyłożenie gdzieś tam na 15 metr. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Johnny Otto. Mbappé. Achraf Hakimi. Piłka pod nogami Casemiro. Mbappé teraz przy piłce. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Mądrze teraz, dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. Jest za linią obrony, uwaga! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący.
Szansa, czy przełamie impas? I mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Zaczną się wreszcie emocje.
Odzyskują teraz piłkę. Dawson. Rozwija się akcja, bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. Martinez. Rozpoczyna się druga połowa spotkania. Zawodnicy Wolverhampton do przerwy nie mieli szczęścia, ale może teraz karta się odwróci. Zabiera rywalowi piłkę. Czy będzie okazja? A oto przy piłce Fernandes.
Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Dobrze, zablokowany strzał. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Uwaga, nie łapie, nadal groźnie. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć. Dawson. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Mbappé. Uwaga! Może strzelać! Gol! Mbappé nie do obrony. Manchester United jest w tym meczu w wyraźnym gazie. Dołożyli właśnie kolejne trafienie. Bruno Fernandes. I teraz Pedri. Rashford chyba to wykorzysta. Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają 4 bramki przewagi. Dawson. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Jest komu podać. Kylian Mbappé. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Sędzia kończy.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Za moment grę z wolnego wznowi Manchester United. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Świetnie teraz to zablokował. Rzut rożny wykonuje Fernandes. Pewnie to teraz broni. Souček. Ależ teraz zagranie w uliczkę. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo, uratował zespół. Z piłką Pedri. Do Pedriego. Casemiro. Dobre podanie górą. Gdyby tego nie przejął, byłoby naprawdę groźnie. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Będzie strzał, uwaga! Co za blok! Bruno Fernandes. I teraz dobra okazja do kontry. Proszę, kolejny zblokowany strzał. Będzie szansa na objęcie prowadzenia. Rzut rożny. Bruno Fernandes. Świetna teraz gra we własnym polu karnym. Co wymyśli? Ma sporo opcji. Paqueta. Niesamowita okazja! Jest pierwszy gol spotkania! No teraz mecz nabierze rumień.
No to zaczęło się. Ruszają teraz do przodu zawodnicy Aston Villa. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Uwaga, doskonała sytuacja! Tak to powinno się robić w obronie. Piłka w posiadaniu Manchesteru United.
Watkins. Douglas Luiz. Ale akcja zatrzymana. Spalony. Malacia. Martinez z piłką. Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. Bruno Fernandes ma chyba dość miejsca. Co za okazja teraz dla Manchesteru United.
Powinni to wykorzystać, a tak dalej mamy bezbramkowy remis.
Takie faule nie uchodzą płazem. I teraz akcja w drugą stronę. Pedri podaje na dobieg. Martinez! Świetnie to obronił. No, trudno się teraz dziwić temu pressingowi. Sami się o to proszą. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Pedri w natarciu. Ależ okazja na gola! Piłka odbita poza boiskiem. Będzie rzut rożny. Do Hakimiego. Ryzykownie, ale skutecznie. Watkins. Diaby. Ależ łatwo teraz minął. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Teraz Kamara. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Z piłką Pedri. Nic z tego nie będzie. Mamy spalonego. Przy piłce Buendia. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Z piłką Pedri. Do Hakimiego. Mbappé z piłką. Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Moussa Diaby. No proszę, praca na siłowni nie idzie na marne. Ryzykownie, ale skutecznie.
No tak, żeby być arbitrem trzeba mieć grubą skórę. Kibice go teraz rugają, ale skoro nie widział tam faulu na karnego, to gramy dalej.
Tyrone Mings. On to potrafi. I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.
Nie było wielkich emocji przez większość meczu, ale teraz mogą nam to wynagrodzić.
Frimpong. Kończy się czas. To pewnie jedna z ostatnich okazji, by doprowadzić do remisu. Szansa! Będzie remis! To podanie teraz było naprawdę niedobre. Ładnie utrzymuje się przy piłce. Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. I koniec! Czerwone Diabły schodzą z murawy pokonane.
Fakty są takie, że ten wynik nie polepszy sytuacji tej drużyny w ligowej tabeli, mimo że przecież gra nie była taka zła. Takie jednobramkowe porażki niestety bolą najbardziej.
Piłka w grze. Teraz Sambi Lokonga. Traci tę piłkę bez faulu. Zobaczmy, co teraz zrobi Mbappé. Nie... Gol! Ależ on to zrobił! Przepięknie się złożył do tych nożyc. Takie gole można oglądać raz po raz. Na teraz będzie niebezpiecznie. Naciskają go, bardzo niebezpieczna sytuacja.
Pedri stracił piłkę. Z piłką Pedri. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy, ale jednak na kimś innym ten atak się zakończył. Doskonała piłka za plecy obrońców. Uwaga, piłka w grze! Malacia. Malacia. Z piłką Pedri. Ładnie teraz grają piłką, czekają na okazję do zadania właściwego ciosu. Jednobramkowe prowadzenie nie jest nigdy rzeczą pewną, dlatego teraz z rzutu rożnego Manchester United pewnie spróbuje podwyższyć. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Przegrywają jednym golem, lecz nie tracą głowy. Spokojnie budują akcję ofensywną. Za wcześnie pochwaliliśmy tę akcję. Jak szybko się zaczęła, tak szybko skończyła. Bruno Fernandes za obronę. Sambi Lokonga. Mądre przeniesienie gry na drugą flankę. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Fatalnie teraz, bardzo nieudany strzał. Ta piłka nawet przez chwilę nie zmierzała w światło bramki. No nie, tak to miało wyglądać. Od razu strata. Upiekło mu się. Najpierw zrobił rywalom prezent, ale potem zrehabilitował się.
Cóż, kto daje i odbiera, no a tak na poważnie, zagrał trochę nieodpowiedzialnie, jednak zdołał naprawić swój błąd, a to najważniejsze.
Casemiro. Bruno Fernandes przy piłce. Do Hakimiego. Kylian Mbappé. Gol! Kolejna bramka! Ta przewaga zaczyna niebezpiecznie rosnąć.
Goal for Manchester United. Number 11, Kylian Mbappe.
Nie daje sobie odebrać piłki. Sambi Lokonga. I przejmuje teraz piłkę.
Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? Próbuje coś wymyślić na połowie rywala. Sędzia kończy dzisiejsze spotkanie. Ekipa Manchester United z kompletem punktów.
Tak zawsze należy grać i wygrywać w lidze, Tomku. Dwie bramki przewagi świadczą same za siebie.